Hej, z tej strony Robert z R P M Motorsport. W krótkim filmiku zobaczcie, jak ten motocykl się ładnie prezentuje i za chwilkę do Was wracam. Motocykl robi wrażenie, prawda? Trzeba to przyznać. Wyjątkowy design B M W. Wyjątkowy motocykl, bardzo ładny, ciekawy, świeżo do nas prowadzony, bezwypadkowy, dwa tysiące dwudziesty drugi rok, niewiele ponad trzy tysiące kilometrów. Tak, dobrze usłyszeliście, niewiele ponad trzy tysiące kilometrów ma. Dokładnie trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt sześć kilometrów nalotu. Bezwypadkowy, zarejestrowany. Jak widzicie, w bardzo ładnej kolorystyce, w bardzo ładnym malowaniu. Oryginalne wydechy, oryginalne boczne kufry z dodatkowymi torbami, które sobie można wyciągnąć. Akcesoryjna kanapa Mustanga z logiem B M W. Oczywiście wyposażony w A B S, w dodatkowe lightbary, oryginalne również z B M W. Jeżeli chcesz mieć taką zabawkę, taki motocykl, zapraszamy do nas. Znajdujemy się pod Kielcami w województwie świętokrzyskim, w miejscowości Nowiny na ulicy Inwestycyjnej dziewięć. Posłuchajcie, jak pracuje. tysiąc osiemset pojemność. Zaznaczę, że para, która się wydobywała z rur, to nie dym. Jest po prostu jeszcze chłodno, więc silnik zaciąga wilgoć, a z wydechu wychodzi para. Ja pozwolę się przejechać tym motocyklem, korzystając z pogody. Zaświeciło słońce.
Jeżeli szukasz tak pięknej maszyny, zapraszamy do nas. Motocykl w stu procentach sprawny, bezwypadkowy, zarejestrowany, ubezpieczony. Nic więcej dodać chyba nie potrafię. Nie mogę. Pozdrawiam, Robert.